Dzień dobry. Źle odczytane intencje osób, które tylko chciały się ze mną przespać. No dobra, zobaczymy, co tutaj. Oczywiście w sensie takim, że żeby dla jasności, wszystko jest fajnie, wszystko jest pozytywnie. Te osoby oczywiście udają, że są prawdziwe, autentyczne, a za tym wszystkim, za tym całym przyjaznym nastawieniem szła wyłącznie potrzeba wiadomo jaka. Ale to jest też dla kogoś z Państwa, kto ciągle popełnia ten sam błąd, ślepo wierząc, że jakikolwiek dobry gest, pozytywny gest z czyjejś strony ja odbieram jako coś prawdziwego. Tutaj mamy do czynienia zdecydowanie z no, pułapką. Ale to do niczego nie prowadzi. Tutaj naprawdę jest taka wiadomość dla Państwa, jeszcze tych z Państwa, którzy naprawdę popełniają ten okrutny błąd. Okrutny dla siebie, że to tak nie jest. To nie jest tak, że wszystkie te uśmiechy, że one są bezinteresowne. Gdzieś tutaj jest jeszcze, no właśnie ta pułapka. Jeszcze może w taki sposób, w którym momencie jest popełniany błąd w interakcji z tą osobą. No uleganie tym słowom, uleganie czarowi, uleganie wyglądowi zewnętrznemu, uleganie spojrzeniu. No trzeba tutaj nad tym pracować, zdecydowanie. Trzeba się przyjrzeć, ale sobie samym. Dlaczego ja ulegam? Co mnie takiego kusi? Co mnie takiego wabi w stronę tej osoby? Co jest takiego w niej, że ja nie mogę się oprzeć? To jest smutne, co powiem, ale jednak to naprawdę dla Państwa uratowania, tak.
Czym jest to, co... Gdzie jest tutaj błąd? W mojej wierze, że błyskotliwość i świeżość tej osoby uatrakcyjni mi życie. To, jaka ta osoba jest, jaką... Nie, nie, nie jaka jest. Za jaką się uważa i jaką gra, jaką pokazuje na zewnątrz, że to jest prawdziwe. To jest wiara w to, że okej, ta osoba jest autentyczna, ta osoba taka jest, po prostu. I dlatego ona mi się podoba i dlatego jest... I dlatego mamy taki święty... Święty! O, właśnie, dlaczego święty? No nie. Świetny kontakt. To ze świętością nie ma nic wspólnego, bo to jest pułapka. Chodzi o świeżość tej osoby. Chodzi o cechy osobowościowe tej osoby, to co ona mi prezentuje. Bo po pierwsze, ta osoba pokaże mi wszystko, co ja zechcę. Pokaże się od tej strony, która jest idealna, jest wychuchana. A po drugie, to są cechy osobowości, których mi brakuje. Czyli wchodzimy na teren kompleksów. Ja też bym chciał taki być, ja też bym chciał tak swobodnie rozmawiać i mieć taki fajny, flirtujący kontakt z ludźmi, ale tego nie mam, więc dlatego zgadzam się, dlatego na to idę, dlatego się nabieram. Bo ja chcę poczuć smak tego, że ulegnę. Dlatego, że gdzieś jeszcze z tyłu głowy mam takie myśli, a może ta osoba mi pokaże, jak to jest być taką osobą, ja się od niej mogę czegoś nauczyć. Nie. Tutaj tej osobie wcale nie chodzi o to, żeby Państwa czegokolwiek uczyć lub cokolwiek Państwu pokazywać, wartościowego w sensie. Tej osobie chodzi wyłącznie o zaciągnięcie Państwa do łóżka i to wszystko. I teraz tak, jeżeli Państwo tego chcą, proszę bardzo, to wtedy czytanie jest bezwartościowe. Natomiast jeżeli Państwo już zauważyli schemat, zauważyli te pętle zachowań, że to jest ciągle to samo, czy z tą samą osobą, czy w ogóle, że jestem, krótko mówiąc, podrywany, ale tym osobom chodzi wyłącznie o seks, a nie o jakieś wartości. Jakie wartości? No to wtedy już tutaj trzeba się sobie samemu przyjrzeć, co jest we mnie takiego, że dlaczego mnie pociąga ta świeżość, a może ja mogę sobie po prostu wypracować też pewne schematy, pewne zachowania zdrowe dla mnie, żebym ja nie musiał patrzeć na lewo i prawo, nie obserwować innych osób z jakąś zazdrością, z jakąś tęsknotą, bo one mają jakąś cechę osobowości, której nie mam ja.
No to trzeba nad sobą pracować. No nie ma innej rady. W głowie trzeba pozmieniać pewne rzeczy, jeżeli chcą Państwo coś zmienić, jeżeli chodzi o styl zachowania. Oczywiście <clears throat> tu nie chodzi o to, że to, co ta osoba, tak, z tym, z czym ta osoba przychodzi, to że ja będę taki sam i też będę tak kusić i flirtować inne osoby i zaciągać je do łóżka. Nie. No nie, no proszę nie być świnią, tak? Tylko po prostu raczej się przyjrzeć, dlaczego ta osoba się tak zachowuje, a jeszcze bardziej, dlaczego ja temu ulegam. Wątek główny, świeżość tej osoby. Świeżość, niekonwencjonalność, unikatowość, inność, ale w takim pozytywnym sensie. Że ja temu ulegam i że to jest dla mnie takie pociągające. Ale do czego to pociągające mnie prowadzi? No bo do tego, że ja nigdy nie wejdę w normalny związek. Ponieważ pewne części mnie, mojej osobowości się rozpadają za każdym razem, kiedy ja ulegam tym flirtom i ktoś mnie zaciąga do łóżka, ale to wchodzimy tutaj też i na kompleksy, i na niższą wartość. No, takie tematy, które tu trzeba naprawdę wziąć na warsztat. I trzeba to przerobić, po prostu z tym skończyć. A nie ciągle dawać się wciągać w kłopoty, bo jaka jest cena? Są Państwo coraz bardziej, im bardziej, im częściej są Państwo manipulowani, czyli się Państwo zgadzają na to, idą w to, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, że stworzą Państwo normalny związek. Dlaczego? Dlatego, że będą Państwo już za którymś tam razem tak zniszczeni, tak poddenerwowani, tak znerwicowani. Gdzie tutaj siły na zdrowy związek? To jest pogrążanie się, to jest zapadanie się. Ta sytuacja to powoduje, to uleganie to powoduje taką stopniową degradację i osobowości, no bo tutaj zdecydowanie poluje osoba, która wyczuwa swoje, no, tak zwane ofiary, które mają niską wartość własną, aż się chce powiedzieć, że to jest narcyz.
Natomiast tutaj chodzi o to, że nie. Jedną wielką głupotą jest robienie tego, wchodzenie w to, ale trzeba nad sobą pracować, nad swoją wartością własną. Dlaczego mnie tak fascynuje ta osoba? Proszę sobie najlepiej wypisać na papierze. Co takiego jest, że kiedyś uległem, nadal ulegam, że ta osoba co chce, to ma. I dlaczego zawsze się do mnie zwraca? Co ja w sobie takiego mam, że ta osoba akurat do mnie przychodzi? Hojność. Państwa hojność jest tutaj kłopotem. Temu chcę pomóc, temu chcę, żeby było dobrze, temu, tamtemu, żeby było dobrze. Okej, no fajnie, tylko że co ja z tego mam? Chorobę. W każdym sensie. W każdym kontekście. Od emocjonalnych rzeczy poczynając, czyli jakieś właśnie te nerwice i tak dalej, po choroby weneryczne. Jaką mają Państwo gwarancję, że ta osoba tylko do Państwa przychodzi? Żadnej. Pracujemy nad sobą. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.